Dobra, Nitro, słuchaj. Jeśli chodzi o wyłapanie listwy, jeśli masz dziurawe ręce i nie chcesz się k***a złapać, spora jest akurat taka dla ciebie, to możesz na nią usiąść. Żaden problem. Tak to się napinasz, obrażasz, oczerniasz mnie, gościu. A co do czego przychodzi, to pampers i kupa w pampersie. Bronisz się policją, machasz cywilkami.
<laughs> I widzisz, kurwa, widzisz, właśnie, właśnie to jest różnica między nami, nie? Ja nikogo nie udaję, a ty owszem. Wy wszyscy, kurwa, jesteście groźni, jak trzeba, jak trzeba mniejszego albo słabszego zastraszyć, a jak ktoś sobie nie daje pluć w twarz, to potem, kurwa, to potem kicasz, kurwa, jak taki, jak taki króliczek wielkanocny na jednej nóżce <laughs> i napierdalasz, kurwa, Natana kulą. Tak jak ja się nie zgadzam i nie popieram z tym, co Natan w wielu przypadkach robi czy mówi, tak idealnie, idealnie wam pokazał, że chuja mu możecie zrobić. Nie, jakby nie było, nie było do tej pory lepszego, nie wiem, performance'u czy lepszej odpowiedzi e, na te wasze wszystkie e, pseudoprawilniackie e, zachowania. No bo sprawa jest prosta, nie? Wy za każdym razem wychodzicie z pozycji siły, tak? Masz tego nie robić, masz robić tak jak mówię, masz mi to oddać, masz mnie posłuchać, a jak nie, to ci wpierdolę. I teraz w momencie, kiedy ziomek mówi, jak mi wpierdolisz, to pójdę na policję, to następuje, następuje kurwa zwarcie i nie wiadomo, co się dzieje. Jakby nie macie na to odpowiedzi. No bo co ty innego możesz komukolwiek zrobić, niż mu wpierdolić? Możesz z nim podyskutować? No nie możesz z nim podyskutować, bo na co dzień się jąkasz i nie potrafisz sklekotać dwóch zdań ze sobą. To już nawet nie mówię, że jakieś super zajebiste argumenty tutaj y, wchodzą do gry. Nie. Ty jedyne, co możesz zrobić, to kogoś uderzyć. Więc ja ci z góry mówię, kurwa, jak mi będziesz groził albo jak mnie uderzysz, to pójdziesz siedzieć. Bo tak to wygląda w normalnym świecie. Jakby to nie są już lata dziewięćdziesiąte, wiesz, że ty zakładasz jakąś y, skórę i dżinsy y, i chodzisz straszyć babcię na straganie, nie? I one sprzedają, i te babcie sprzedają, czy tam sprzedawały marchewki i zabrałeś im połowę tego, co te babcie zarobiły. I byłeś, kurwa, mega groźny, bo tak wyglądało to środowisko. Ja nie mówię oczywiście, że on teraz chodzi i babcie z marchewek okrada, ale chyba nie można być aż tak głupim, żeby nie zrozumieć analogii. I teraz tak, co to ty nie jesteś, komu ty listwy nie sprzedasz, ale jak się pojawiło widmo konsekwencji tego, że nikt się przed tobą nie będzie kulił, nie mówi, o wielki Denisie, wielki Denisie, yy, nie bij mnie, przepraszam, jeść po alkoholu, kurwa, i, bi- i ten, i potrącaj ludzi na przejściu dla pieszych, jak już, jak, jak już nie ma czegoś takiego, to teraz nagle, aha, bo to jest ta listwa, w razie czego, bo chuj wie, co temu Sergiuszowi do głowy strzeli, może rzeczywiście pójdzie na policję, a mi kłopoty nie są potrzebne. No niesamowite to jest.
Co tylko w przedszkolu jesteś? Ci zwykła? Nie chcesz jej łapać?
Tak jak powiedziałem, możesz na nim usiąść. A jeśli to nie pomoże, to wystawiam z mojego teamu chłopaczynę, który jest w twojej wadze i może cię przetrącić w oktagonie. Normalnie, legalnie. Zgłaszajcie się po kolei, te wszystkie kategorie niżej. Mavs, robot od, od, od zarąbania, także
Aha, dobra, to już teraz, to już teraz, to już teraz, to już teraz czaję. Dlaczego jakiś ziomek <laughs> z kontuzją charyzmy y, stał przed telewizorem, na której, na, na, na którym leciał <laughs> niesamowitej jakości diss Sentino i Olejnika na mnie i tam coś się kurwa faflunił pod nosem. I widzisz, ja ci powiem tak, ja w przeciwieństwie do ciebie nie muszę brać walk na galach freak fightowych, a tym bardziej nie muszę ich brać swoim jakimś przygłupim kolegom. No nie muszę tego robić. I tą listewkę, którą trzymasz, jestem skłonny zaryzykować, że ty owszem byś na nią usiadł, jakbyś dostał ofertę, którą ja odrzuciłem i to jakby bez zastanowienia. Bo w życiu są ważniejsze rzeczy niż twoi przygłupi koledzy, niż walki wśród całej tej patoli, którą kurwa, którą stworzyliście, bo kiedyś te freak fighty jeszcze były znośne, ale od, no, bym powiedział roku, może nie całego roku, to tak szczerze, to mi by było osobiście wstyd i ujmą na honorze, by było siedzieć koło takich ludzi jak ty w tym samym programie, na tych samych prawach. Więc ja owszem, czasami sobie popatrzę, <laughs> jak, jak tam sobie po, pokrzyczycie, kurwa, ty kogoś kulą pierdolniesz, będziecie za sobą biegać, jakiś tam cwel, konfident, jakieś tam liście polecą, ale wiesz, no niestety, no tym jesteście jakby w moim życiu, nie? Jakimś takim cyrkiem, jakimś takim zoo, ja sobie czasami na to popatrzę. Akurat nieprzyjęcie walki za milion dla dziewięciu minut kompromitacji to głupota, ja bym się tym nie chwalił. No i widzisz, no. I dlatego ty zawsze będziesz w drużynie labrygasów, nie?
trzeba działać. A wy ludzie nie prowadźcie narracji, że ja miałbym zrobić takiemu kiepowi jak Nitro jakąś krzywdę, bo dla mnie to jest gościu, który jest nikim. Nie, nie mam zamiaru w ogóle tracić czasu na
I to też jest pojebane, nie? Bo jak ja go pierwszy raz na oczy widziałem, to przyszedł mi o zdjęcie poprosić. Tylko widzisz, to, że za każdym razem jak się widzieliśmy, <laughs> to ty mi lizałeś dupę. Taki wielki, kurwa, groźny. <laughs> Taki wielki, groźny. Można zdjęcie? No. I teraz ja wiem, że pewnie ktoś pomyślał, no zrobiliśmy sobie zdjęcie, yy, byłem szczęśliwy, dlaczego on krytykuje mnie? I tak szczerze miałbym w ciebie wyjebane, tylko w momencie, kiedy ty po pijaku wsiadasz za kierownicę i jeździsz po ludziach na przejściu dla pieszych, to dla mnie zawsze będziesz tym, kim cię określiłem, czyli spierdoliną.
takiego łba.
W środę wieczorem odbyła się
Okej. I to tyle. Więc no. I to też, i to, te, i to też jest ciekawe, nie? To też jest ciekawe. I tylko pokazuje, jak niestety nieutemperowane ego przejawia ten osobnik. A mianowicie, ja go skrytykowałem za to, że najebany jeździł po ludziach, potrącił kobietę na przejściu dla pieszych. Jeszcze <clears throat> wymusił na niej pierwszeństwo, bo ta kobieta ponoć miała zielone światło. I najpierw potulnie na tym nagraniu mówisz, no mają rację, dałem zły przykład, nie powinienem tak robić, bardzo tego żałuję, już się nigdy tak nie zachowam. A w dalszej części Obrażasz osobę, która powiedziała dosłownie to samo, do czego ty się potem przy, do, do czego ty się wcześniej przyznałeś i za to przeprosiłeś. No to kurwa. Ja rozumiem, że chciałbyś trochę pieniędzy zarobić dla kolegi, no ale no nie. No jakby, no nie. Pewnie przy, po, przyszedł kurwa... Mm, przyszedł do domu, dostał telefon od Sławka, eee, bo trzeba jakąś walkę zrobić, taki kurwa konflikt, ja pierdolę, ja pierdolę. No i kurwa wyszło tak, że no ten Labryga to tam trzy i pół miliona ton waży, kurwa ja sześćdziesiąt, on się bije, ja nie, no kurwa, no jest problem. Chuj. <laughs> Masz jakiegoś klauna wokół siebie, którym, którym mógłbyś się zasłonić? Tak, super pomysł. Zajebiście. To też jest niesamowite. <laughs> Ja skromnie, bo jestem skromnym człowiekiem, skromnie mówiąc, jestem top pięć najważniejszych osób w tym kraju. I to naprawdę jestem skromny, bo ja też nie chcę tutaj w, jakąś, w jakieś samouwielbienie i skrajny egocentryzm popadać. Chociaż wiem, że jestem wyżej, bardziej te wyższe pozycje w tym top pięć. Top pięć ludzi w tym kraju. I nie influencerów, kurwa, streamerów, czy... nie, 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 top pięć osób. Osób fizycznych w tym kraju. I ty próbujesz mnie zaszyć jakimś chłopem, który ma dwieście followów na Instagramie? No stary, no. Kurwa, go nie szuka nawet. Jak, jak, ten, jak ten kolega ma na Instagramie? Żeby nie było. Top pięć zaraz po Pudzianie, Małyszy Prokopie i Biszu? Nie, nie, nie. W top pięć jest jeszcze moja mama, moja siostra, mój syn i moja dziewczyna. Więc jakieś tam kurwa Pudziany i Małyszy no niestety nie mają miejsca. A też głupio mi by było siebie umie- umieszczać wyżej na tle tak ważnych osób. No niestety to nie działa, stary. No to tak, to, to ten jest, no. No to, no tak szczerze, no. A tutaj pewnie film, tak, że mamy się bić?
Radościami, kochać ludzi, mieć przyjaciół.
A nie. No dobra, no to... Jak ja mam to traktować poważnie? Jakby, jak ja mam propozycję traktować poważnie, stary? Stary, mój pies jest popularniejszy na Instagramie, a zdjęć nie wrzuca. Stary, moje koty są, kurwa, bardziej na czasie, wiesz o co chodzi, nie? Mój pierwszy kot, kurwa, to jakby, to nie wiem, może jakby w którym, w którym momencie? Jakby, no wiesz o co chodzi, no. Ostatnie zdjęcie Mercy wrzuciła, stary, trzy lata temu. Wiesz o co chodzi, nie? No teraz tak, jak osiągniecie coś w internecie we dwójkę, bo widzę, że chyba jesteście parą, jesteście, kurwa, papuszki, nierozłączki. Jak osiągniecie coś wspólnie i twój kolega będzie wzbudzał jakiekolwiek zainteresowanie, na początek większe od mojego psa, potem kota, to wrócimy do tematu. Tylko jeśli waszym pomysłem na to jest, żeby wzbudzić zainteresowanie, jest mówić o mnie, średnio to widzę. Średnio to widzę. Już i tak wystarczająco dużo klautu dostaliście, więc być może na klaucie was zobaczymy. Więc to tyle. Skandaliczne to jest. W głowach troglodytów, kurwa, jakby Je, jedyna, jedy, jedyny sposób dyskusji, jaki istnieje, to jest dyskusja na pięści z przygłupim kolegą, kurwa, w oktagonie. Żeby było na czynsz i na jedzenie. Dorośnijcie. No i też mam taki mały apel, bo widzę, że widzę, że chamstwo się szerzy. A mianowicie, no ja za, no, za kilka tygodni mam dwadzieścia dziewięć lat. Bardzo bym was prosił, żebyście mówili do mnie per pan, bo to też już się, bo te, to też już się w głowach pierdoli, że jakaś gównażeria do mnie po ksywie albo po imieniu mówi. I też czasami obraża. Więc proszę pana, dziękuję, proszę pana, przepraszam, proszę pana. To są zwroty grzecznościowe, których musicie używać w momencie, kiedy mówicie o mnie. Dziękuję bardzo.